Start. <laughs> I, I am very happy to see so many people in this awful weather willing to come and see my portraits. Um, I'm welcome everybody, and, um, and, um, um, as you probably read in this pamphlet, and those portraits represent they, they um, were painted during the last two years, and they represent my, my very deep interest in portraiture. And I hope you, you can see that they are very different in styles. It's uh, my way of, of um, looking, of um, the way to express, you know, the, the character of the model, and, and um, so there are traces of this search, <laughs> you know, on the portrait.
Trzecia osoba są potrzebne.
Bardzo witam wszystkich serdecznie. Bardzo się cieszę, że Państwo przyjechali tutaj na tą wystawę i zachęcam właśnie. Cieszę się, że będę mogła, że mogę te portrety pokazać.
Dziękujemy.
Mam pytanie. Mam nadzieję, że Państwo przyjemnie spędzą dzisiejszy wieczór. Um, obrazy są do sprzedania. Jeśli ktoś jest zainteresowany, proszę zgłosić się do mnie. Um, więc życzę przyjemnego wieczoru i dziękuję raz jeszcze za przybycie.
Ja również chciałam bardzo podziękować właśnie Kasi Nowak, dyrektorce Galerii Skulskiego. I również chciałam tutaj przy tej okazji podziękować panu Ryszardowi Druchowi, który w swojej galerii organizował tak zwane Open Studio, gdzie, gdzie grupa artystów miała możliwość studiowania i malowania portretu z modelami.
Brawo, druh.
Brawo, brawo! I również chciałam podziękować członkom mojej rodziny, która, mężowi, synowi i mojej kuzynce Janinie. Oni są bardzo wyrozumiali dla, do mojej tej pasji malarskiej, bardzo mi pomagają w tym, także dziękuję bardzo.